Tak. Wasz ulubiony portal edukacyjny Studium Przedsiębiorczości jest już na Facebooku. Jeden mały like i jesteście na bieżąco z tym, co nasi najlepsi eksperci mają dla Was w zanadrzu. Magia, prawda?
To jest proste. Chwytasz tego lajka, bum i bach. Jesteś na naszym profilu, a tam czekają na Ciebie bezpłatne kursy, webinary, artykuły, podcasty, w skrócie wszystko, czego potrzeba, żebyś stał się biznesowym ninja.
Wyobraź sobie, że wchodzisz na Facebooka, a tam historie sukcesu, które chwytają za serce. Praktyczne porady, które sprawią, że znajdziesz wymarzoną pracę. I wiesz co? Każde serduszko, które zostawisz, to kolejny uśmiech na naszej twarzy. Prawda, że zostawisz nam serducho?
Marzysz o czymś nowym? Myślisz o własnej działalności? A może już ją prowadzisz? Nasze motto to możesz być kim chcesz, więc zostań przedsiębiorcą. No bo kto by nie chciał zamienić tych serduszek na praktyczną wiedzę i wysokie zyski, co nie?
Zapraszamy na nasz Facebook Studium Przedsiębiorczości, gdzie budujemy przedsiębiorczą ekipę. No dobra, może nie ekipę, a społeczność. Zdobądź kontakty, pomysły i rakietowy napęd do swojej kariery. Co tu dużo gadać, do zobaczenia!
Hola, hola, moi drodzy, najpierw zostawcie lajka.